Cześć, witam Was ponownie. Dzisiaj przygotujemy sałatkę z szynką parmeńską. Zapraszam do oglądania. Do przepisu wykorzystam około 100 g roszpunki, 80 g szynki parmeńskiej, jedną gruszkę. Gruszkę obieram, kroję na ćwiartki, a następnie kroję w plasterki. Około 150 g winogrona. Winogrono kroję na pół. I 150 g pomidorków koktajlowych również kroję na pół. Do tego ser pleśniowy kroję na małe kawałki. Następnie jedno awokado obieram, dzielę na ćwiartki i kroję w plasterki. Teraz przygotujemy sos do naszej sałatki. Do miski wlewam około 8 łyżek oliwy, 2 łyżki octu jabłkowego, łyżeczkę musztardy, łyżeczkę miodu i całość dokładnie mieszam. Doprawiam jeszcze solą i sos jest już gotowy. Teraz przechodzimy do nakładania naszej sałatki. Na talerzu układam roszpunkę, dodaję pomidorki koktajlowe, do tego gruszka, szynka prowensalska, szynkę dzielę na mniejsze kawałki. Awokado, ser pleśniowy, całość polewam sosem i dekoruję winogronem. Sałatka jest już gotowa. Życzę smacznego i zapraszam do subskrypcji kanału. Cześć i do zobaczenia w kolejnych filmach.